Kómu sie kłaniać, mamo? Pokłoń się, synku, niskim progom, co wiejskich chałup wiernie strzegły i cudzym nie służyły bogom i nawałnicom nie uległy. Pokłoń się lipie starej nisko, co się ku chmurom downo dźwigo, co się lutuje na ścierniskiem, kiedy skoszone zboże lygo. Ziemi se kłanij, co cię znała, niżeś w kolybce usnął mały, rodzinnej ziemi niech je chwała, potokom, co cię uspowały. I pochyl głowę jeszcze niżej, jak człowiek do, od roboty krzywy, do ciebie, synku, chce się zbliżyć, by ci o życiu prawić dziwy.